Gdyby nie rekord skoczni pobity w niedzielę, drugi konkurs w Libercu bardzo przypominałby pierwszy. Oba składały się z jednej serii, oba wygrał Fin Janne Ahonen, który wykorzystał nieobecność kilku rywali i umknął im w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Janne Ahonen z zimną krwią wykorzystał nieobecność w Libercu Sigurda Petersena. W jedynej rozegranej serii poszybował bardzo daleko i wygrał drugi konkurs z rzędu. Lądując na sto trzydziestym dziewiątym metrze wyrównał rekord skoczni Tomasza Morgensterna. Drugi był Björn Einar Romoren, trzeci Andreas Kittel.
Today I'm going home and and on Thursday we are coming coming to Zakopane and and of course it, I think it's going to be nice again jump there.
Dziś wracam do domu, ale w czwartek już wyjeżdżam do Zakopanego. Mam nadzieję, że będę startował z podobnym skutkiem i znów będzie miło.
W klasyfikacji Pucharu Świata Janne Ahonen, który w Libercu zdobył dwieście punktów, wyprzedza już Petersena sto dwoma punktami. Małysz pozostaje ósmy ze stratą trzystu sześćdziesięciu punktów do Fina. Pucharowe punkty zdobyli dziś dwudziesty trzeci Wojciech Skupień oraz trzydziesty Mateusz Rutkowski. Wojciech Tajner był trzydziesty siódmy. Skoczkowie w Libercu wzięli też czynny udział w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Swoje autografy na fladze, której licytacja trwa na stronie orkiestry, złożyli między innymi Martin Hoellwarth, Tomasz Morgenstern i Roar Ljoekelsoey. Jako pierwszy uczynił to, co ciekawe, sam Jens Weissflog, tuż za nim dyrektor Pucharu Świata Walter Hofer. Podpisy wielkich nieobecnych, a więc Sigurda Petersena, Svena Hannawalda, Martina Schmitta i Adama Małysza zbierzemy już w Zakopanem. Konkursy na Wielkiej Krokwi coraz bliżej. Z Liberca dla sportu.